Wczoraj opowiadałem, jak Bóg posłużył się kozą, żeby nadrobić prawie tysiąc lat historii Biblii i pokazać światu, że Jego słowo od czasu napisania do naszych czasów przechodzi praktycznie niezmienione. Gdybyście zobaczyli w Biblii jeszcze inne tego typu, typu przykłady, to zobaczylibyście, jak na przykład Bóg używa osła. Jak Jezus wchodzi do Jerozolimy i witają go tam ludzie, kładąc te różne, stąd niedziela palmowa, tam liście czy swoje szaty. Wtedy faryzeusze zgorszeni, no toż to jak oni tak ciebie mogą chwalić, nie? Toż to nie, nie godzi się tak, nie? To bałwochwalstwo. On, gdyby oni nie krzyczeli, to te kamienie by krzyczały z radości, że król, to już dopowiadam, że król wjeżdża do tego miasta. To pokazuje, że Bóg może użyć zwierzę, może użyć kamień dla swojej chwały. No i teraz pytanie, czy może też użyć ciebie? W liście do Tymoteusza w drugim czytamy szesnasty, trzeci rozdział, wersety szesnasty i siedemnasty. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów. Tak, każdy z nas ma jakieś błędy albo robi coś źle, czy nawet mówi coś źle, bo to jest Pismo Święte. Do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. I tu zobaczcie, jaki jest tego cel. Aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Masz jasną odpowiedź. Bóg chce ciebie też użyć, ciebie wydoskonalić i użyć w doskonały sposób.